No i bardzo się cieszę, że tutaj napisałaś pewien tekst, który jest no, troszeczkę trudny do rozwiązania, ale jeżeli chodzi o kontakt, proszę bardzo, sześć zero dziewięć dwa trzy zero sześć jeden dziewięć, czyli sześćset dziewięć dwieście trzydzieści sześćset dziewiętnaście. Proszę, możesz dzwonić, możemy się umówić, ale tak jak zawsze proszę, troszeczkę po dziewiątej lub po dwudziestej pierwszej. To są najbezpieczniejsze godziny y, istnienia, a ja ciągle, ciągle gdzieś teraz w świecie, w świecie mody również i także jeszcze innych rozgrywek, powiedzmy, że kulturalnych. Czekam na telefon od Ciebie. I nie denerwuj się, jak nie odbiorę. Zadzwoń do dwudziestej trzeciej, spokojnie możesz dzwonić. Czekam. Cześć, Anno.